Lakuś wygrywa konkurs w szkole i zostaje oprowadzony po najlepszym na świecie więzieniu. Laki martwi się o Lakusia i jedzie na wyprawę go szukać. Razem trafiają do więzienia, z którego muszą uciec. Biorą eliksir zmniejszenia i uciekają przed olbrzymim policjantem. Jesteś ciekawy, czy udało im się uciec? Oglądaj film do końca i nie zapomnij kliknąć łapeczki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Biorę tutaj te autko na warsztat, bo coś z nim ostatnio się stało. Coś z nim ostatnio się stało. Wezmę tutaj na... Sprawdzimy go. Okej, dobra. Położone autko. Zobaczymy, jak tam pod spodem muszę zreperować auto, bo ostatnio coś słabo działa, psuje się i w ogóle. O, amortyzatory na pewno trzeba wymienić. O, hej, witajcie, z tej strony ja, Laki, wasz mechanik. Jeśli macie jakieś autko do naprawy, spoko, dajcie mi, ja chętnie naprawię. No na pewno tutaj do wymane amortyzatory.
Cześć, tata! Ej, bo śpieszę się do szkoły, a wiesz, a chciałem ci się pochwalić czymś, bo dzisiaj będzie taka specjalna lekcja z panem policjantem o bezpieczeństwie, wiesz, no i jest taki konkurs, do wygrania jest wycieczka do więzienia, takie oprowadzenie po więzieniu.
O, no rozumiem, rozumiem, wycieczka po więzieniu.
No
No co ty i co, chcesz, masz zamiar wygrać ten konkurs?
właśnie mam zamiar, no chciałbym kiedyś odwiedzić więzienie, nie, bo nigdy jeszcze nie byłem, a ty wiesz, jakie jest w więzieniu, czy nie?
No w więzieniu na pewno nie chciałbyś zostać tam na stałe, Lakuś, w więzieniu, ale no co, oprowadzić po więzieniu zawsze cię można, wiesz co, mogą cię oprowadzić po więzieniu i sobie sprawdzisz. No to co, no to leć do szkoły, bo się spóźnisz.
Dobra, to ja na rowerku sobie pojadę. To siemka.
Siemka, siemka. Wow, wypiłem tą kawkę, teraz ogólnie mam dodatkowe tutaj, mam tyle energii, w ogóle wypiłem tą kawkę i zobaczcie, jak biegam w tą i we w to, ja muszę naprawić jeszcze tutaj to auto pomarańczowe swoje. O, Franek, hej Franek.
Papa, papa, słyszałem rozmowę. Co to jest więzienie?
Więzienie? Słuchaj, Franek, więzienie to jest taka rzecz, takie miejsce, taki budynek, w którym po prostu są tam więźniowie, którzy zrobili coś złego. No i muszą odsiedzieć pewną karę, pewną jakby ilość dni tam, żeby przemyśleć swoje zachowanie i żeby jakąś karę im sprawić.
Wow, ale ładnie to mi wytłumaczyłeś. A powiedz mi, łatwo z takiego więzienia uciec?
No uciec z więzienia jest bardzo ciężko. Z tego co słyszałem, to akurat Lakuś idzie do tego najbardziej strzeżonego więzienia, takiego, którego bardzo ciężko uciec.
Uhu. Uhu.
Wow, naprawdę, to może wygra ten konkurs.
Ej, ej! Wróciłem właśnie z tego spotkania. Zgadnijcie, co mi się udało wygrać.
No nie mów, że wygrałeś ten konkurs. Właśnie tutaj z Frankiem rozmawialiśmy na ten temat tego więzienia. Co, idziesz pozwiedzać te więzienie?
No tak, przyszedłem tutaj po jakieś jedzonko tam, żeby nie być głodnym. No i tu zaraz policjant powinien podjechać po mnie.
Proszę.
O, super pożywna super bagietka. Okej, wezmę sobie.
No.
Dobra, to policjant zaraz tu przyjdzie po mnie.
Serio? Ale ja się cieszę. Tylko wiesz co, uważaj tam w tym więzieniu. O, to już.
O, dzień dobry, panie policjancie.
Dzień dobry, witam. Ja przyszedłem odebrać pana syna, ponieważ pan syn wygrał w konkursie i jedziemy razem zwiedzić więzienie.
Dzień dobry. Dobrze, tylko proszę się nim zaopiekować i Lakuś, bądź
Jest!
Pewnie.
ostrożny. Proszę tylko, żeby nic mu się nie stało, dobrze?
Nic się nie stanie, będzie pod naszym nadzorem. Także spokojnie. Jest to najbardziej pilnowane więzienie na całym świecie.
No. No, jest!
Także zapraszam.
Ale super będzie wycieczka. Yeah! Dobra, wsiadam do auta.
No dobra.
Można jechać.
Pa, tata.
To szerokości i przyczepności życzę.
Miłego dnia, dziękuję bardzo.
Miłego dnia.
I co, gotowy na wycieczkę?
Gotowy.
Ja, słuchajcie, mój Lakuś poszedł do więzienia pozwiedzać więzienie. A teraz, słuchajcie, nie ma nikogo tutaj w domu. Frania w sklepie, Lakuś ten pojechał. Pokażę wam tajną rzecz, którą tak naprawdę ukrywam przed swoją rodzinką. A wiecie, co to jest? Dodatkowe pomieszczenie, o którym nikt jeszcze nie wiedział. Tak, to jest pomieszczenie tutaj. Wybudowałem za lajki i subskrypcje, dlatego klikajcie jeszcze więcej łapeczek w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Wtedy będę miał więcej pieniążków i będę mógł bardziej rozbudowywać swój dom. Tutaj taki zrobiłem tajne pomieszczenie i chcę tutaj zagospodarować je, na przykład nowe jacuzzi tutaj kupię, albo kuchnię nową, kto wie. Zaraz pójdziemy do sklepu i kupimy, wybierzemy coś fajnego, ale na początku właśnie musicie kliknąć łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, to się równa więcej pieniędzy na naszym kanale. I pamiętajcie, że codziennie są filmy na moim kanale, dlatego możecie codziennie odwiedzać mój kanał i oglądać superowe filmy. Dobra, idę do sklepu, żeby zagospodarować to właśnie miejsce. Ciekawy jestem, ile Lakusiowi zajmie to zwiedzanie więzienia. Oby mu się nic nie stało, będzie ostrożny na pewno i wydaje mi się, że pan policjant też powiedział, że wszystko będzie dobrze. Taki nowy zlewozmywak? Fajny, fajny. O, dla Lakusia taki pisuar chętnie bym wziął. O, dobra. Wezmę takie coś. Witam.
Dzień dobry, witam. Czy mógłbym w czymś panu pomóc? Jest pan czymś zainteresowany?
No tego jacuzzi akurat nie chcę wziąć, bo tutaj krowa pływa, widzę.
<laughs> Właśnie w gratisie jest.
Nie, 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 nie. No to jeszcze takie jacuzzi wezmę może. Okej. Wziąłem jeszcze pisuar.
Ten. Łazienki nie mamy na dole, także łazienkę jeszcze wezmę. No i wanna wystarczy. No dobra, no to tyle rzeczy wezmę.
Pewnie, nie ma problemu. To dziękuję bardzo za zakupy. Mam nadzieję, gwarancja panu obsługuje. Jeśli coś by było nie tak, to w każdej chwili można przyjść. W każdej chwili możemy pomóc wszystkim.
Mhm, dobrze, rozumiem. Także ja idę już urządzać, bo nie mogę się doczekać. No i co? O, ale ma pan może parasolkę?
Parasolkę, ojejku, chyba tutaj nie mam.
O, ale przestał padać deszcz.
Mam, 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 o, proszę, a dobrze.
Dobra, super. Wow, ale i tak dziękuję, jest pan bardzo miły i superowy. Dobra, idę tutaj do pokoiku swojego, który sam urządziłem. Zrobiłem tu jeszcze takie sprytne wejście, o którym nikt nie wie. No bo jeśli ja bym chciał tutaj wejść od tyłu strony, to żeby nikt mnie nie widział, to mogę wejść właśnie sobie od dworu. Okej, jacuzzi stawimy tutaj. To jest nowej generacji jacuzzi, to jest takie jacuzzi, że po prostu głowa mała. Tutaj taki pisuarek i taletę damy. I właśnie Franek narzekał, że nie mamy wanny odpowiedniej, dlatego tutaj specjalnie mu załatwiłem taką wannę. Ale czy Lakuś już wrócił? To jest ciekawe dla mnie. Lakuś, jesteś może już w domu? Powinien już wrócić z tego więzienia. No, Lakusia nie ma, ale kogoś tam widzę, ktoś się czai pod moim domem. Jakaś czarna postać. O nie, o nie, o nie. Trochę się cykam. O, G-Playek.
O, siemka, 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 Laki. Wiesz co, chciałem cię tak odwiedzić, na kawkę wpadłem. Co się dzieje? Co tam u ciebie?
Mnie czy może mojego synka do Lakusia przyszedłeś?
A nie, no do ciebie przyszedłem, dzisiaj do ciebie przyszedłem.
Chodź i pokażę tajne pomieszczenie, o którym jeszcze moja cała rodzina nie wie, widzisz?
Wow, ty będziesz miał już drugą ubikację?
No na górze jest i na dole.
Taki WC? Ale super! Ja cię, ale tu naprawdę te jacuzzi wymiata. Jeszcze jak mi włączysz bąbelki, to będzie super.
Ej, słuchaj, mam sprawę. G-Playek, bo ogólnie strasznie niepokoi mnie sytuacja, bo Lakuś wygrał konkurs i pojechał pozwiedzać więzienie.
No.
Czy poszedłbyś ze mną sprawdzić, czy wszystko z nim jest okej?
No okej, bo myśmy mieli dzisiaj te spotkanie w szkole, a później były lekcje, a Lakuś nie poszedł na lekcję, bo poszedł na tą wycieczkę, nie? Sam.
Mhm.
Więc, no to musimy chyba go jechać poszukać, bo to jest coś nie tak. On miał już wrócić.
No on miał już wrócić, ja się strasznie boję, co mu się stało, a więzienie to nie jest bezpiecznym miejscem. Dobra, ja lecę, jedziemy tam szybko.
Jedziemy, szybko, ratujemy go.
O, już jesteśmy blisko chyba, co widzisz?
No tak, to jest to więzienie.
Jakie bramy?
Tutaj gdzieś na mapach jest zaznaczone. O, ej, chyba widzę wejście.
Wow. Gdzie? Dobra, to jedźmy tam, jedźmy tam.
Tutaj i teraz widzisz te wielkie drzwi w prawo. Jeszcze przez trawnik musisz skoczyć. Lewo, lewo.
Dobra.
O, ładnie, ładnie.
Czyżby tutaj?
Dobra, jesteśmy, tak, to jest tutaj.
Wow, jakie więzienie! To jest to najbardziej strzeżone więzienie, które zwiedza Lakuś. To musimy go stąd wydostać.
Tak. No tak, ale trzeba zapukać. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy bardzo serdecznie.
Chyba panią... My jesteśmy ogólnie odwiedzającymi, nie jesteśmy więźniami. Spokojnie, proszę się nas nie bać.
No rozumiem, rozumiem, ale wiecie, że odwiedziny się już skończyły i nikogo nie możemy wpuszczać?
Tak. Tak, ale myśmy przyszli tutaj po naszego kolegę, tutaj pana syna, odzyskać, bo...
To nie jest żaden więzień, on przyszedł odwiedzać więzienie i go nie ma,
Jak wyglądał?
Taki niebieski, jak pan niebieski tu.
po prostu nie wrócił.
A to nikogo tutaj takiego nie było. Możecie zobaczyć na monitoringu. Proszę tutaj popatrzeć w monitor. Ja tutaj zaraz wyświetlę. O, powinno już być. Nikogo nie ma. Naprawdę. Więc ja nie wiem, kogo wy możecie
Nikogo nie ma.
Ty, no nikogo nie ma, serio
szukać.
Ej, Laki, to co?
nikogo nie ma.
To co my będziemy musieli zrobić w tym momencie? Może się tam musimy wkraść.
Może musimy się, jakieś tam więzienie, może musimy się jakoś sami tam dostać.
Nie wiem, w każdym razie ja wam nie pomogę.
A może... A nie mogłaby pani nas wpuścić tam do więzienia, tylko...
Nie, nie mogę.
Ach.
Niestety, no, przykro mi, takie są zasady więzienia.
Ech.
Nikogo nie wpuszczamy już w tej porze.
Ej, weźmy sobie stroje więźniów.
Dobra, no to bierz stroje więźniów i wychodzimy w takim razie. Chodź, chodź G-Play, mam pomysł, mam pomysł. Ze mną, ze mną. Jedziemy gdzieś objechać i na pewno znajdziemy jakieś wejście, żeby się tam dostać.
Mhm. Dobra, to tutaj może w lewo, no.
Tutaj myślisz?
I pod ten budynek podjedź, może coś tutaj znajdziemy. O, ej, patrz, coś jest tutaj.
Ty, jakieś schody.
Ja.
Ej, może to tutaj jest to wejście, zobaczmy tylko to tu.
Wow. Ej, to poczekaj, to może ja postoję na czatach, co?
Dobra, dobra, stój na czatach, żeby nikt nie bił, ja będę wołał. Lakuś! O nie, tu jest pan policjant, szybko chowam się. Ja tu nie mogę być, bo myśli pan, że ja tu ogólnie jestem jakimś więźniem. Lakuś! Jesteś tutaj może? Lakuś! Kurczę.
No dobrze, więźniowie, dzisiaj jest spokojny dzień, także mogę przechodzić spokojnie tutaj.
Ej!
Lakuś!
Tata, ja jestem tutaj!
Jak cię stąd wydostać, Lakusiu?
Widzisz mnie?
Czemu ty jesteś w więzieniu?
Nie mam pojęcia, zamknęli te więzienie, ja tu przyjechałem na wycieczkę, ten policjant jest jakiś inny, dziwny.
A masz jakieś klucze?
Wiesz o tym?
Klucze, żeby się tam dostać? Czekaj, zaraz spróbuję znaleźć te klucze. O nie, czekaj, on tu idzie.
Ej, uważaj, idzie, uważaj, idzie.
Stało się coś? Wszystko w porządku?
Wszystko w porządku, wszystko w porządku, a chciałbym, czy mogę iść do domu?
Jeszcze chwilę tutaj posiedzisz. Ja tutaj jeszcze posprawdzam i będzie wszystko w porządku.
Co?
Oki, oki.
Przyjdę tam za jakiś czas.
On miał zwiedzać więzienie, a nie! Co tu się dzieje? Czekajcie, pozwiedzam, może znajdę tutaj jakieś poszlaki. <gasps> Wow, Thanos? Słuchaj, Thanos. Ej,
No co jest, co jest, co jest?
potrzebuję ogólnie kluczy do tej celi obok. Sąsiad twój obok jest uwięziony, taki niebieski, to jest mój syn. Weź mi pomóż jakoś znaleźć. Ups, o nie.
Wiesz co, my tutaj siedzimy?
Czekaj, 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 bo cicho, bo tu policjant podszedł.
Siema, siema policjant. Co jest?
Siema, siema, ja nic, wszystko w porządku.
O, kiedy będę wypuszczony stąd?
No, jak przemyślisz swoje zachowanie. Ja tymczasem idę.
Cicho, cicho, nic nie mów. Słuchaj, dobra, masz jakieś stąd wyjście? Czy jest stąd możliwość jakiegoś wyjścia?
No jest możliwość, ale to jest ucieczka przed wielkim policjantem. To musicie przez takie najlepsze zabezpieczenia przejść. Tam musicie jeszcze kilka zadań wykonać, ale ciężko stąd wyjść.
Dobra. Dobra, zrobimy to.
A kim ty jesteś? Ja zapraszam pana. Czy panowie tutaj chcą uciec z więzienia? Zapraszam pana niebieskiego.
Ej, ale o co chodzi? Ja nie jestem żadnym więźniem, przyszedłem tylko na odwiedziny, bo wygrałem
Zapraszam.
konkurs wygrałem.
Zapraszam. Nie wygrał pan żadnego konkursu. Jest pan uciekłym więźniem.
Tata, złapali cię?
Zapraszam tutaj do więzienia.
O nie.
Pójdzie pan, o, pod kolor będziecie pasować do siebie.
O nie.
Zapraszam tutaj do środka.
No ale chwila, no to są jakieś żarty, przecież mój synek miał zwiedzać więzienia, tu co się dzieje?
Zostań w więzieniu. Proszę. No to pozwiedzacie tutaj dokładnie cele.
Ej, tata.
Będziecie wiedzieć, gdzie tu wszystko się znajduje.
O nie.
Każdego pajączka w kącie.
Co my teraz zrobimy?
Iron Man. Tam widzę Iron Mana. Ej, masz stąd jakieś wyjście?
Iron Man?
Masz stąd jakieś wyjście? Próbowałeś stąd jakoś wyjść? Wydostać się?
No właśnie, chciałbym wyjść, ale popatrz, tu jest taka mała dziura. Jakbyśmy się zmniejszyli jakoś.
Szczelina taka, no. Musimy się zmniejszyć do tego rozmiaru. Dobra, chodź, chodź, jakoś to musimy zrobić. Co? Jak my się stąd wydostaniemy? Chwila, może spróbuję jakoś tą kratę. Ugh.
No właśnie, przez kraty może, bo tu jest woda, to byśmy skoczyli sobie na główkę. Fajnie.
Ej, pst!
Ej, ej, jakiś więzień.
Słyszałem, że chcecie się stąd wydostać, tak?
Tak, chcemy się stąd wydostać.
Tak, tak.
Powiedz nam tylko jak.
Macie tam jakąś dziurę w ścianie albo coś takiego, jakąś szczelinę, przez którą możecie się przedostać?
No, coś niby mamy taką małą szczelinkę, ale to nie wiem, co możemy zrobić.
Ale my się nie zmniejszymy do takich rozmiarów małych, żeby tam przejść.
To łapcie taką...
Przecież to dwa razy mniejszy musielibyśmy być.
No właśnie, posłuchajcie, mam taki eliksir, który was pomniejszy.
O,
Co?
Się go wylać i on was pomniejszy.
co? To jest możliwe?
Ej.
No, ale może to zrobić jedna osoba i otworzyć po prostu drzwi.
Drugiej osobie.
O, ej, dobra.
Weź wylej to i nie trzymaj tego wiaderka, bo ja widzę to wiaderko. Okej. Ty, to jest ten eliksir?
Ej, to może tak, to jest chyba ten eliksir na zmniejszanie, bo ja jestem już mały, a jak się jeszcze bardziej zmniejszę, to będę mniejszy od ciebie, co? To ja bym się tu przecisnął.
No dobra.
To co robić?
Czekaj, idzie ten. Idzie ten golem, on trzyma łuk chyba, albo coś. Dobra, to wiesz co? To ja cię, coś mi się dzieje przez ten eliksir.
Dobra, wchodzę, wchodzę.
Dobra.
Widzisz mnie? Tata, widzisz mnie?
O, jaki ty jesteś malutki, ty jesteś malutki jak mróweczka.
Gdzie? Serio? To poczekaj.
Czekaj, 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 chodź na chwilę.
Ej.
Ty, a wejdź pod to łóżko, dasz radę wejść pod to łóżko?
Nie, poduszko nie mogę, ale mogę pod ubikację wejść. Cyk. Widzisz?
Ty, ja cię nie wierzę normalnie, ale ten eliksir naprawdę działa. Ej, słuchaj.
Patrz, wszedłem za umywalkę.
Aha, widzę, Lakusiu, widzę, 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 widzę. To jest sprytne, ej, słuchaj, dobra, teraz przejdź tak, żeby tylko policjant cię nie zobaczył, dobrze?
Dobra, ale to musisz mnie kierować.
Dobra, to pójdź w tym kierunku, czekaj, bo mi czasami tu zasłania, dobrze? Dobrze.
Przeszedłem, przeszedłem.
Hej, udało ci się? Jesteś już na zewnątrz?
Jestem. Juhu! Patrz, patrz, patrz. Jestem tu.
Ja. Ale super, uważaj, tylko bo policjant ci tam cały czas kręci. On cię chyba nie...
O nie, o nie. Ej, dobra, otwieram drzwi, otwieram szybko drzwi.
Co wy tu robicie?
O nie. Ej, ej, chyba musimy uciekać.
Co?
Uciekajmy!
Jak to? Halo, gdzie są tu więźniowie?
Szybko!
Halo, co tu się stało?
Szybko, Lakusiu!
Czemu to jest otwarte?
Lakusiu, uciekajmy stąd! Jesteś, biegniesz za mną?
Gdzie oni uciekają? Gdzie oni są?
Biegnę, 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 biegnę. Już jestem. Ej, chyba zgubiliśmy go.
Chodź, chodź, chodź! Bo tu jakiś pająk nawiedzony mnie goni!
Idę.
O nie!
O nie, przez lasery poszli. O, muszę je wyłączyć szybko. Dobra, wyłączam je.
Dobra.
Gdzie oni poszli dalej?
Ej, jestem taki malutki. Widzisz, jaki jestem... Ej, creeper, creeper.
O nie! Nie trzymaj nic w ekwipunku, uciekajmy stąd! O, dobrze, dobrze! Uciekajmy!
Gdzie oni są? Gdzie oni?
Uciekamy, uciekamy.
Nie ma ich tutaj. Nie, w drugą stronę musieli pobiec. Tam! Lecę za nimi.
Wow.
O nie!
O nie!
O nie.
O nie, ucieczka z
Ała, ała,
Musimy
więzienia!
tutaj nie przejdę.
przebiec.
Nie przejdę tutaj.
1,5 serduszka! Ej, Lakusiu, dobra, weź się już normalnie odmień, odmień, odmień!
Dobra.
Szybko, Lakuś, uciekajmy! To są jakieś stroje, chodź szybko, bierzemy stroje, przebierzemy się za policjantów, przebierzemy się za policjantów, szybko, szybko!
No. Poczekaj. Ja mam stroje. Trzymaj, ja ci rzucę.
Masz stroje, dobra.
Raz, raz, dwa, trzy. Proszę.
Szybko, żeby ten policjant nas nie dogonił, wchodź w przebieralnię, wchodź do przebieralnię.
Musimy tam wejść.
Dobra.
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Dobra.
Ja się już zmęczyłem.
Ej, Laki, musimy wychodzić.
Dobra.
Gdzie oni są? Gdzie oni mogą być? Może tu się schować, zastanawiam. O, cześć koledzy policjanci.
Dzień dobry. Cześć, cześć.
Dzień dobry.
Nie widzieliście tutaj dwóch takich uciekinierów? Oni uciekali. Jeden w ogóle jakiś taki całkiem pomniejszony, nie wiem czemu. I uciekali. Wiecie, w którą stronę?
Tam właśnie za tamte drzwi poszli.
Tam?
Tak.
Szybko, szybko uciekli, no.
No, w tamtą
I pojechali.
A jakieś takie dziwne głosy macie.
stronę biegli, w tamtą stronę biegli.
Nie poznaję was w ogóle w tym więzieniu. Dobra, lecę szybko. Cześć.
Cześć, cześć. Ej.
Dobrze, że nic nie podejrzewał, nie?
No.
Ej, nie, nie ma ich tu nigdzie.
Udało nam się.
To musieli być ci...
Ej, chyba musimy uciekać już.
Szybko.
Drodzy policjanci!
Uciekajmy. On chyba
Policjanci!
Ne, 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 he, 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 he.
coś... Nie, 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 nie. On chyba coś chce od nas.
Czemu uciekacie? Ej, to wy jesteście!
Szybko. Wsiadajmy do auta.
Idziemy.
Szybko, szybko, Lakuś.
Szybko.
Wsiadajmy do auta.
No nie.
Ja zaraz tarczę mu pokażę. Mamy tarczę i ci rzucimy tarczę. Weź sobie tarczę. Ha, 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 ha.
Haha.
Już lecę do was. Już jestem.
Uciekaj, uciekaj, tata, uciekaj.
No nie.
No chodź, wsiadaj do tego.
O.
Chodź, wsiadaj do auta, no. O nie, zaraz siądzie, serio, o nie.
<laughs>
O nie, o nie, nie.
O nie.
Odjechali. No nie, uciekli.
Haha.
Jest, udało nam się.
O.
Uciekliśmy, uciekliśmy.
O.
Ej, tata, dzięki, że mnie uratowałeś z tego więzienia.
Ja wam dam.
No nie ma problemu, Lakuś, ale wytłumacz mi ten fenomen. Czemu ogólnie, jak ty idziesz zwiedzać więzienie, oni cię zamknęli do tego więzienia? O co tu chodziło?
Ja właśnie nie zrozumiałem tego pana. Coś mu tam powiedziałem, że jest za duży, bo za dużo pączków je i wsadził mnie do więzienia, no.
Co ty mówisz, ale to nie jest powód, żeby cię do więzienia włożyć. Tego już za wiele. Słuchajcie, kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem za to, że tak ładnie z Lakusiem uciekliśmy z tego więzienia. Oglądajcie kolejne filmy.
O tak.
Codziennie filmiki są na moim kanale, ale ładne tutaj widoki są, co?
Ładniutkie zameczki, fajne, trzeba tutaj to odwiedzić kiedyś.
No pewno, że tak, ale teraz chyba czas jechać do domu, co?
Mhm, jedziemy.
Bo już można się zmęczyć po tym, co dzisiaj ogólnie przeżyliśmy.